Bardzo luźne przemyślenia po zrobieniu sobie maratonu Ant-Manów. Po pierwsze, to zadziwiające, jak bardzo szybko zapomnieliśmy o tej zasadzie, którą wprowadził w pierwszym Ant-Manie Hank Pym, że niby nie możecie się pomniejszać bez kombinezonu, bo inaczej zwariujecie i podobno Crossowi trochę odbiło właśnie z tego powodu, ale w sumie Hank Pym kłamał nas nie tylko w tej kwestii, więc no trudno. Po drugie, wymiar kwantowy jest kwantowy tak naprawdę głównie z nazwy, no bo to nie jest tak, że musicie trafić w jakieś konkretne miejsce i się bardzo mocno zmniejszyć, żeby trafić w ten konkretny atom, tylko bardziej jak się tak bardzo, bardzo zmniejszycie, tak już wręcz poniżej granicy rzeczywistości, to trafiacie do takiej multiwersalnej poczekalni i to nie ma znaczenia, z jakiego miejsca się zmniejszyliście, bo zawsze tam traficie, jak jesteście dostatecznie mali i cholera wie, czy ma to wielkość osiedla, miasta, czy nie wiem, układu słonecznego, nieistotne. Na pewno istoty, które tu są, są stworzone z większej ilości cząstek, niż by się wydawało. A i co najistotniejsze z perspektywy Ant-Mana, jak już się tu znaleźliście, to dostajecie niejako taką nową, domyślną wielkość, w sensie możecie się robić mniejsi w tym mikroświecie albo więksi w tym mikroświecie i z niego z jakiegoś powodu nie wypadać. Po trzecie, jak jesteście sobie Kangiem zdobywcą i jesteście w stanie robić przy użyciu tego stroju różne czadowe rzeczy, na przykład dezintegrować ludzi, albo mieć nagle jakąś super siłę, albo coś tam. I z jakiegoś powodu nie możecie też wykorzystać niczego, co jest w wymiarze kwantowym, wliczając to wasz strój, żeby odrestaurować ten swój silnik. Ale pomijając już fakt, że ten artefakt został powiększony i się rozpada od jakiegoś tam bardzo długiego czasu i mimo to nie może się rozpaść, no to wystarczy użyć cząstek Pyma, żeby go pomniejszyć i znowu będzie miał wszystkie swoje właściwości. Po czwarte, to trochę ciekawe, że Tony Stark, mając dostęp do cząstek Pyma, stworzył działający czasowy G P S, który pozwolił w Endgame przeskoczyć do wymiaru kwantowego i użyć tego, że on jest poza czasem i przestrzenią, żeby wskoczyć w dowolną linię czasową, choć chodziło tam tak naprawdę o jedną konkretną linię czasową w określone miejsce, a następnie wrócić w ten sam sposób. Co by znaczyło, że używając cząstek Pyma bez tego G P S-u jesteście w stanie wrócić do rzeczywistości, tyle tylko, że nie wrócicie w jakieś konkretne miejsce, w którym chcielibyście się znaleźć. A skoro Wasp była w wymiarze kwantowym, to tak naprawdę w wymiarze kwantowym znajdowały się już cząstki Pyma, ale mimo to ani Wasp, ani ten super mądry Kang nie używają ich do tego, żeby wrócić w jakieś losowe miejsce w multiversum i stamtąd ruszyć dalej. Także no nie wiem, czy tylko mnie się trzeci Ant-Man jakoś szczególnie nie spina, jeżeli chodzi o jakąś większą narrację?